Witam was z tej strony 1evolution100, a to jest kolejny odcinek z mojej serii Zagrajmy w Stranded 2, a to jest Palisada! I tak jak mówiłem, w tym odcinku będziemy budowali. A zobaczcie sami sobie, co będę budował. A to, no pomylił mi się sort, przepraszam was. Wieżyczka obronna. Myślałem, że ona większa jest. 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, raz, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1. I zobaczymy, jak to działa. Mała wieżyczka automatycznie strzela do wszystkich wrogów w zasięgu. Tak, już mamy. A co teraz możemy zrobić? Zaraz zobaczymy. Produkcja. Ogródek zielny. Zbudujemy, co? Ja zrobię krótkie cięcie, pozbieram to zboże. I widzimy się tak. Już ściąłem całe zboże. I budujemy ogródek zielny. Ciekawe, co z tego mamy? A zaraz, co to w ogóle? Co trzeba? Aha. To niewiele tego potrzeba. A pozbieram materiały wszyściuteńkie. I się widzimy za sekundkę. Do zobaczenia. Cyk, cyk. Cyk, cyk. Cyk, cyk. Co tutaj robić? Jak to się robi? Nie musisz się więcej martwić o świeże zioła. Zioła rosną tu automatycznie, wystarczy je tylko zebrać. Ło! Co produkcja? Dalej to samo, różne. Dalej to samo pojazdy. Dalej to samo, spichlerze. O! Duży schowek. Wiem już, gdzie go zbuduję. Tam. Kurde, ja dziś jakiś taki rozkojarzony jestem. Spichlerze, duży schowek. No widzicie, jaki jestem dzisiaj rozkojarzony? Duży schowek. Aha, czyli będę musiał jakieś sobie... Tutaj będzie dobrze.
I've set up the building sites.
A co do tego potrzeba? Spichlerze. No trochę to się robi. Różne. Hamak. Płot, pochodnia. Pochodnie trzeba było postawić. Dobra. Małpia szkoła. No wybaczcie, wybaczcie, poczekajcie. Czekajmy chwilę. Już. Już lepiej. Trzeba było małpie szkołę zrobić, już wiem gdzie. Małpia szkoła. Tutaj.
Building site is ready.
Na bugi. To ja pozbieram materiały, to chwila, moment i się z wami widzę. Ostatnie 3 kliknięcia. Pyk, pyk, pyk. Co tutaj? Witamy w małpie szkole, tutaj możesz szkolić małpy transportowe. Małpa będzie chodzić za tobą i przynosić twoje rzeczy. Możesz oswojone małpy. Znaczy może da się banany sadzić, bo mam 3. Weź.
It's not working.
Kurde. Postójcie i to. Czekajcie. Ja muszę to rozmielić. Dobrze, ja to posadzę, zrobię krótkie cięcie i pokażę wam, jak już będę miał, nie wiem, czy będę miał, ale powinienem mieć 15 bananów. Witam was po krótkiej przerwie. Pomyślałem, że nie będę po prostu, no, bo zobaczyłem, że mam po prostu mało ziarna, mało żarcia i będę łowił ryby.
Brilliant.
Kamień, kurde. Robala dawaj.
Yeah, this'll work.
Kurde, ja chcę robala. Dawaj mi robala.
Yeah!
Jest robak. Zaraz, gdzie mam? Kurde, nie tu mam. Chciałem łowić ryba, nie wziąłem wędki.
Muszę coś zjeść. Tylko co? Winogrona. No właśnie ognisko mi zgasło, bo już padał deszcz i wiecie, co się stanie, jak pada deszcz? No. Się nażremy po wszelkie czasy wreszcie. No i kopiemy.
Brilliant.
Kamień, kurde. Tu coś może będzie.
Oh yeah.
Kamień, ja nie chcę kamieni.
Yeah, this'll work.
Jezu, no fajnie. Cieszę się, że nie masz kamienia. Dobra, jak nazbieram robaków, to z wami pokażę i pokażę was ponownie i już mam wędkę, mam parę robaków. Wystarczy. I aby łowić, wystarczy rzucić wędkę prawym przyciskiem myszy. Zrobię to na S. Będę łowił na S. Albo na E. Nie na S. Na S będę łowił. Tam ołów.
Brilliant.
Jest. Mamy rybkę pierwszą naszą. O, nie ma teraz.
Great!
Ryba, je. Yeah. Kurde. Na zmianę, patrzcie. Raz tak, raz tak. Trzeba się ruszyć gdzie indziej. Jak jest najczęściej.
Brilliant.
No już nie mam robaków, dobra.
To by było na tyle chyba w tym odcinku. I tak już chyba jest za długi. Tylko sobie upiekę moje kochane rybki. Wrzucę do akwarium upieczone. Będą sobie upieczone pływać. Gorzki korzeń, to pewnie Wybaczcie mi. Raps, tak samo jak w poprzednim odcinku, się znowu zbuntował. Także ten odcinek już najedzony, a śpiący kończę w buszu jak Bushman. Cześć.